Z danych Najwyższej Izby Kontroli wynika, że tylko około 4% populacji kraju w razie zagrożenia wojną znajdzie ukrycie. W Rybniku schronienie znajdzie 5 tysięcy mieszkańców na ponad 120-tysięczne miasto. Infrastruktury brakuje, a zaniedbania przez lata rodzą kolejne problemy. Czy 47 obiektów budowlanych wystarczy w razie wybuchu pełnoskalowej wojny? O szczegółach Mateusz Macierakowski.
Wiadomo, że przez wiele lat bagatelizowaliśmy ten problem, te schrony były przerabiane na muzea albo stały odłogiem. No ale to jest moim zdaniem taki najbardziej palący problem, te schrony i obrona przeciwcywilna. A jeśli chodzi o jakieś inne kwestie, no to ja nie jestem krytyczna, nie, myślę, że nie ma powodu do paniki.
Tam, gdzie ja mieszkam, czyli w Przewiące Leszczynach, mamy dość dużo osiedl. Są tam stare bloki, które właśnie mają swoje piwnice przystosowane jako schrony.
Nie sądzę, że tutaj w naszym regionie mamy się obawiać takiej inwazji, w sensie zajęcia tego terenu przez siły przeciwnika, bo jesteśmy po prostu zbyt daleko od potencjalnych kierunków jego natarcia.
Wiedza i świadomość społeczna o tym, gdzie się schować w razie poważnego zagrożenia, jest niska nie tylko na poziomie gmin i samorządów, ale też na poziomie ogólnokrajowym, jak podaje Rządowe Centrum Bezpieczeństwa w swoim poradniku na czas kryzysu i wojny. Bądź gotowy, warto mieć przy sobie m.in. plecak ewakuacyjny na 72 godziny, zawierający żywność o długim terminie ważności.
Rybnik ma 47 miejsc typu schrony, w tym miejsca ukrycia, natomiast też mamy miejsca schronienia. To są miejsca, które przynależą do zakładów pracy. To jest 5,5 tysiąca niespełna miejsc.
Warto wspomnieć, że 1 stycznia 2025 roku weszła w życie ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej, która nakłada na samorządy lokalne liczne obowiązki i wyznacza na ich realizacji konkretne, często jednak zbyt krótkie terminy. A tutaj pojawiają się obawy, czy wiele zadań realizowanych zostanie tylko na papierze, bo ustawodawca zrównał w przepisach małe gminy i duże miasta.
To problem systemowy pozwolił na to, żeby przez kilkadziesiąt lat były zaniedbania w tym zakresie. Teraz obecnie trwają przeglądy przez między innymi PSP prowadzone, więc sprawdzamy, jak to wygląda.
No ale czemu wy twierdzicie, że ma jaka wojna? Na razie nic nie ma.